Kandydaci zwracali uwagę na to, że na ponad dwudziestotysięcznym osiedlu brakuje miejsc postojowych dla aut. Wąskie osiedlowe uliczki są blokowane przez zaparkowane tam pojazdy. Jednym z rozwiązań może być rozbudowa istniejących parkingów, tak jak tego przy ulicy Tokarzewskiego.
Jest to miejsce, w którym proponujemy, żeby tu zrobić parking wielopoziomowy. Parking, miejsce jest na tyle duże, że dojazdy będą dobre z każdej strony. Miejsce jest bardzo dobre i myślę, że tutaj mógłby powstać parking, który no, wznosiłby się w górę i, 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 i mógłby pomieścić o wiele więcej. Tutaj jest około sto pięćdziesiąt do stu siedemdziesięciu miejsc, z tego co pamiętam, no, a, a można byłoby pomnożyć to w zależności od kondygnacji.
Poza problemami na drogach kandydaci dostrzegają także problem na chodnikach.
Na myśli też na przykład stan y, tych ścieżek rowerowych tu wzdłuż ulicy Sudeckiej, bo wiemy, że tam do, y, z Kopernika do wiaduktu są zbudowane piękne ścieżki, a tutaj to jest jakiś etap gierkowski. Ludzie obecnie y, lubią biegać, y, uprawiają nordic walking, y, y, wrotki, rowery, a ta, ta ścieżka to jest jakiś relikt z przeszłości. Y, trzeba by to jakoś y, połączyć w jeden system. I
Mieszkający na Piekarach uważają także, że osiedle jest pozbawione miejsc do rekreacji.
Obecnie, żeby pójść do parku, to tak naprawdę to jest wyprawa. To trzeba pojechać samochodem albo autobusem. Nie można sobie pójść na rodzinny spacer, bo to jest za daleko. Wielu, wielu rzeczy na tym osiedlu brakuje. Takich normalnych do, do spędzania wolnego czasu, tak? Bo, bo wracając z pracy nie każdy, nie każdy chce zamykać się w czterech ścianach i, i czekać do dnia następnego.
Od trzech lat nie ma także miejsca przyjezdnemu kulturze. Po zamknięciu sceny na Piekarach ludzie chcący tworzyć ciekawe inicjatywy nie mają do tego przestrzeni.
Wiele lat działałam na scenie na Piekarach i to było strasznie fajne, że tam się spotykali, po prostu spotykali ludzie w różnym wieku i oprócz tego, że były tam prowadzone zajęcia, to przychodzili rodzice, później nagle z tych spotkań rodziców, którzy czekali na swoje dzieci, yy, też robiły się jakieś takie twory pod tytułem albo warsztaty dla tych rodziców, albo po prostu pogaduszki, yy, albo takie inicjatywy, że rodzice też robili coś dla dzieci.
Mieszkańców, a nie jednej osoby, a w szczególności radnego. Oczywiście radny ma prawo zgłosić, ma, ma prawo, nie grupę zgłaszają, prawda, także że zgłasza to grupa mieszkańców, a nie, nie radny. Także to ustalmy, żeby nie było problemu, prawda? Radny no nie, radny powinien do trzydziestego pierwszego sierpnia.
Zdaniem kandydatów do rady miasto ma także problemy tkwiące we współpracy ze spółdzielnią mieszkaniową.
Do pewnego czasu rzeczywiście ten, ta współpraca była zła. Niemniej jednak doszło do porozumienia między spółdzielnią i prezydentem miasta i tu jest no, znaczna poprawa. Natomiast no, środki, jakie miasto przeznacza na, na to osiedle, rzeczywiście jest małe. To dotyczy również i osiedla Piekar, do Pieka, Kopernika.
Piekary to zdaniem przedstawicieli Porozumienia dla Legnicy zapomniany i przez to zaniedbany obszar. Mieszkańcy osiedla potrzebują więcej przestrzeni, w której mogliby przyjemnie spędzać czas. Bo dziś to tylko legnicka sypialnia. Gdyby kandydatom udało się uzyskać mandat, chcą zrobić z osiedla miejski salon.